Witajcie serdecznie. W Warszawie piękne słońce, mniemam, że w innych miejscach Polski też, więc spokojnie mogę wam życzyć miłego dnia, tym bardziej, że już jest miły, a jednocześnie z rozpędu serdecznie, serdecznie was namawiam do subskrybowania tego kanału, który jest, ośmielam się twierdzić, obserwowany przez Donalda Tuska albo i przez jego ludzi. Mam na to dowód nie wprost. Wczoraj zacząłem myśleć o komentarzu na dziś a propos przyspieszenia rozliczeń i przypomniało mi się, że parę miesięcy temu w live'ie czwartkowym stwierdziłem, że w 1936 roku nasz wspaniały poeta Julian Tuwim napisał wiersz o depisizacji i rozliczeniach, oczywiście nie przewidując jeszcze PiSu i potrzeby rozliczeń. Wiersz pod tytułem znany nam wszystkim z dzieciństwa, z przedszkola Lokomotywa. Więc myślałem sobie, że czas, żeby ten greps sprzed miesięcy powtórzyć. I jakież było moje zdziwienie, gdy zajrzałem na Twittera i oto patrzę, co Donald Tusk pod hasłem ruszyła maszyna recytuje wiersz Tuwima. Ja nie twierdzę, że to był jakiś greps stulecia. Natomiast podkreślam, że nie mamy, mimo bliskości, bo Tusk pracuje 300 metrów stąd, nie mamy łączności ani bezpośredniej, ani telepatycznej. Od 2 lat nie rozmawialiśmy. Mógłbym powiedzieć, choć zabrzmiałoby to, trąciłoby to nadmierną próżnością, że po prostu great, great minds think alike, ale to tak odłożymy na bok jako formę. Mówię, greps jak greps, praw autorskich się nie domagam. Jeśli już, to musiałby Tuwim dostać jakoś dolę od tego mojego i Tuskowego grepsu. A propos Tuwima, spędziłem z nim kiedyś prawie 1,5 miesiąca, ponieważ leżąc w klinice kardiologicznej w Aninie, miałem z okna willę o której jeden z pracowników powiedział mi, że jest to willa, w której mieszkał Julian Tuwim. Jakby idziecie Nowym Światem, to po stronie zachodniej są dwie tablice. Jedna przypomina o miejscu, w którym spotykali się i recytowali swoje wiersze skamandryci Tuwim, Słonimski, Iwaszkiewicz, Lechoń, Wierzyński. Druga o miejscu, w którym po wojnie mieszkał właśnie Julian Tuwim. Z Nowego Światu Tuwim przeprowadził się na drugi brzeg Wisły, do Anina. Jeśli ktoś będzie w Aninie, polecam ulica Zorzy 19, Tuwimówka, willa, w której mieszkał Julian Tuwim z żoną. Anegdota mająca też taki, powiedziałbym, współcześnie wydźwięk lekko tragiczny. To do tej willi przeprowadził się w latach 70. ówczesny premier PRL Piotr Jaroszewicz i to w tejże willi w roku 92 został zamordowany wraz z żoną. Blisko klinika kardiologii, blisko Centrum Zdrowia Dziecka, więc jak ktoś w tamtych okolicach może być na spacerze, to ten obiekt jest do zobaczenia. To nie jest od frontu kliniki kardiologicznej prymasa Stefana Wyszyńskiego, tam gdzie jest popiersie prymasa, ale jakby na tyłach budynku. A propos maszyny, która ruszyła. Mieliśmy tyle miesięcy narzekania, rozczarowanie, złość, frustrację, żal, wściekłość, że coś te rozliczenia nie idą. Mieliśmy przez tyle miesięcy pytania, kiedy ktoś beknie w końcu za to wszystko, co się działo za 8 lat, przez 8 lat, za te draństwa, oszustwa, kanty i złodziejstwo. Kiedy będzie rozliczenie? Ludzie mówili, przecież ja 15 października głosowałem za rozliczeniami, a dranie i złodzieje i kanciarze mają się świetnie. Ludzie mieli prawo zadawać pytanie do diabła, kto wygrał te wybory? Jak długo ci złodzieje będą chodzić po studiach telewizyjnych i śmiać im się nam prosto w oczy. Więc jak długo będą chodzić po studiach, to już jest kwestia stacji telewizyjnych, które mają jakoś, powiedział, masochistyczną predylekcję do zapraszania do siebie złodziei, kłamców i oszustów. To nie jest kwestia ani Tuska, ani Bodnara, tylko właśnie dziennikarzy i mediów. Kwestią Tuska i Bodnara i prokuratorów są rozliczenia. I ruszyła maszyna.
Ja przepraszam jeszcze, kochani, zniknę na sekundę po pomoc naukową. Mam tu u boku, pokażę, małą pomoc naukową. Luter jak zwykle, on bardzo to lubi jako atencjusz przeaktorzyć, ale ta pomoc naukowa akurat w tej sprawie nie będzie mi podpomocna, więc Fundusz Sprawiedliwości. Śledztwo mamy już zarzuty oskarżonych, 1200 tomów akt, 200 świadków. To nie ten pociąg pod tytułem śledztwo w sprawie Funduszu Sprawiedliwości to nie jest osobowy, to nie jest pośpieszny, jak na standardy prokuratury, to jest, powiedziałbym, TGV. Ja wyrażałem parę miesięcy temu, całkiem niedawno, frustrację. Dlaczego Mraz przekazał swoje informacje także opinii publicznej w kwietniu przed Wielkanocą. Doszło Boże Narodzenie, minęło Boże Narodzenie, a tu nic. Jak widać, kurczę, moja niecierpliwość była tylko częściowo uzasadniona. Coś się działo, stało i coś się dzieje, więc śledztwo w sprawie Funduszu Sprawiedliwości. Druga rzecz, śledztwo w sprawie Pegasusa. Jeśli dzisiejszego sondażu wynika, że Ziobro powinien być zamknięty w areszcie za notoryczne ignorowanie posiedzeń Komisji do Spraw Pegasusa, no to ta potrzeba społeczna jest, powiedziałbym, bliżej zaspokojenia niż w jakimkolwiek innym momencie. Nadalej sprawa RARS-u, czyli Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Według wszelkich informacji pan Szopa sypie, pani sekretarka Morawieckiego sypie. Już wiemy, że miała żądać 5 milionów łapówki od Szopy, zgodziła się łaskawie na zniżkę, tylko 3,5 miliona. Przy różnych kantach to mówi się o pewnych dżentelmenach w Warszawie, że jest Mr. 10% albo Mr. 5%, że jak są różne krzywe deale, to panowie biorą sobie działkę 5-10%. Nie wiem, jaka w wypadku RARS-u była ta działka, ale jeśli ktoś żąda 5, przepraszam, dużych baniek, godzi się na 3,5, To przepraszam za ten lekko knajacki język, wałki muszą być na dziesiątki, a może i setki milionów złotych. Jeśli Kuczmierowski jest w Londynie, bo zdaje się, że całej kasy na kaucję nie zebrali, jeśli Szopa sypie, sekretarka Morawieckiego sypie już, właściwie jest namierzona perfekcyjnie, to znaczy, że Morawiecki ma wodę gdzieś tutaj. Dalej sprawa wyborów kopertowych, żeby jego kłopoty na RAR się nie kończyły. Dwie wieże. Jako prokurator tę sprawę będzie prowadziła pani prokurator Ewa Wrzosek. To wydaje mi się daje gwarancję roboty szybkiej, rzetelnej, metodycznej, konsekwentnej i nie poddawania się ściemom i manipulacjom, czy to podejrzewanych, czy to ich adwokatów. Wypadek Szydło, sprawa wróciła. Mejza ma zarzuty. Ludzie Mateckiego już mają, więc jest coś pewne niemalże, za chwilę przyjdzie czas na niego. Śledztwo prokuratorskie w sprawie tego pieniędzy przekazywanych przez Błaszczaka i MON dla Rydzyka. Dziś informacja o śledztwie w sprawie ujawnienia przez Błaszczaka tajemnicy wojskowej. Zrobił to z głupoty dla korzyści politycznych. Kolejna sprawa, oświadczenia majątkowe Sasina. Oczywiście lista jest długa, kolejka jest bardzo długa, czekają w kolejce Bielan, Jaki, Czarnecki, ten Piesiewicz z MOL, z MKOL-u, który dzisiaj zupełne kuriozum o interwencję poprosił Elona Muska. No biedny Musk, co chwilę albo Buda, albo jakiś Piesiewicz zwracają się do niego o interwencję, już nie mówiąc o Tarczyńskim. Wąsik, Kamiński, Świrski, Dworczyk, Cieszyński, Macierewicz, pani Witek chyba się jeszcze nie rozliczyła z kasy za ten OJOM. Mamy do czynienia z największą falą postępowań prokuratorskich w demokratycznej Polsce. Nadużycia władzy, oszustwa, kradzieży, niedopełnienie obowiązków. Lista jest bardzo długa, bardzo szeroka i bardzo wyczerpująca. A teraz po co była mi ta pomoc naukowa? No to cofnijcie się do czasów przedszkolnych, macie 6-7 lat. O rozliczeniach i o PiSie jeszcze nikt nie słyszał, a Julian Tuwim pisał, co my pamiętamy.
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa, tłusta oliwa. Moi rodzice się śmiali, że zawsze jako dzieciak zamiast tłusta oliwa mówiłem tłusta oniwa. Ja się śmiałem, że to było po francusku, oniwa. No i a propos oniwa, to lokomotywa rusza, o czym Tuwim informuje w dalszej części wiersza. Nagle gwizd, gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka, i łomoce, i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost, po torze, po torze. I potem refrenik, tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, to, to. Zwykły wierszyk dla dzieci, ale arcydzieło. Czytamy, słyszymy wiersz, widzimy pociąg, widzimy stuk, słyszymy stuk kół, słyszymy dźwięk parowozu. Więc to lokomotywa. Czy pociąg może jechać jeszcze szybciej? Według mnie może, ale może nie powinien. Ja już wyrażałem opinię, że chcemy rozliczyć pisowców, ale nie możemy po drodze stać się pisowcami. Więc ja powtarzam, wolę wymiar sprawiedliwości, który działa ciut za wolno, co niektórych frustruje, niż ciut za szybko. W sprawach oponentów PiSu prokuratura bywała wyjątkowo sprawna, a wyroki ogłaszano w dniu zatrzymania delikwenta o 19:30. Nie chcemy takich mediów, nie chcemy takiego wymiaru sprawiedliwości, nie chcemy takiej prokuratury. Wczoraj zresztą dwie moje koleżanki, wywiązała się między nimi polemika między Elizą Michalik a Dominiką Wielowiejską. Eliza z konferencji pani z prokuratury powiedziała, że chciałaby może kogoś mniej ascetycznego, sterylnego, ale kogoś więcej, z większym powerem, może z bardziej groźnym spojrzeniem. Dominika z nią polemizowała, że właśnie jest dokładnie tak, jak powinno to wyglądać. Spokój, profesjonalizm. Według mnie obie panie mogą mieć rację, to się wcale nie wyklucza. A w tym miejscu chciałbym zacytować byłego pierwszego sekretarza Komunistycznej Partii Chin Deng Xiaopinga, który mówiąc o drodze komunistycznych Chin w stronę rynku i kapitalizmu powiedział słynne słowa: nie jest dla mnie istotne, czy kot jest biały czy czarny, ważne, czy łapie myszy. Więc dla mnie, obywatela, jest nieistotne, czy prokurator ma groźną minę, czy niegroźną, czy działa w takim trybie, czy nie takim. Oceniam go po skutkach i pracy, a nie po minie i jakichś takich formalnych didaskaliach. 15 października, przepraszam, 23 roku zagłosowaliśmy za rozliczeniami. Stały się one możliwe. Ta maszyna ruszała długo, ale ewidentnie nabiera rozpędu. Teraz to wszystko się będzie toczyć, ale teraz znowu do gry za chwilę wyjdziemy my, obywatele, żeby te rozliczenia były dokończone. Przecież to nie jest tak, że my w wyborach prezydenckich będziemy głosować nad tym, w jakim tempie będą się to toczyć postępowania prokuratorskie. Oczywiście, że nie. Natomiast będziemy głosować za tym, czy rozliczenia mają trwać, czy w razie zwycięstwa kandydata PiSu mają być dokładnie tego kandydata, tego dnia zatrzymane. Czy ma w Pałacu Prezydenckim być facet, który podpisze ustawy przywracające te elementy wymiaru sprawiedliwości, które zostały przyblokowane, zablokowane przez PiS, typu KRS, Trybunał Konstytucyjny, częściowo Sąd Najwyższy, czy gość, który weźmie pieczątkę i tak jak Duda podpisywał ustawę, to on będzie podpisywał akty ułaskawień. Tego nie chcemy, bo byłoby to dokładne przekreślenie i naszego zwycięstwa z 15 października, i tej woli, którą wtedy wyrażaliśmy. Więc teraz sprawa w rękach prokuratorów, a potem za 100 dni bierzemy do ręki długopisy i decydujemy o tym, żeby to rozliczenie miało dalszy ciąg. Nawet można by te całe rozliczenia przeprowadzać pod hasłami, które wzniósł w swoim czasie nasz ukochany Zbyszek Ziobro. Koniec świętych krów, niewinni nie muszą się bać, więc odwagi. Albo uciekajcie jak Szmydt na Białoruś, albo jak Romanowski. A propos, mówiłem o postępowaniach, kolejnych 8 zarzutów, to delikwent ma już 19, raczej będzie gulasz z tokajem pochłaniał przez najbliższe miesiące i lata, lata się tutaj nie pojawi. Jak nie chcą uciekać, no to spotykają się wszyscy na Białołęce albo w różnych innych miejscach, gdzie ani gulaszu, ani tokaju zapewne nie będzie. Więc słońce w Warszawie, słońce nad Warszawą, była piękna piosenka kiedyś nad Somozą. Słuchajcie, jeszcze raz zapraszam i wzywam do subskrybowania tego kanału. Donald Tusk albo jego ludzie to robią i nie żałują. Wam polecam to samo. Kochani, trzymajcie się, do zobaczenia jutro.